Siema, szwagier.
No cześć.
Byłem u ciebie wczoraj?
No nie. E!
Byłem tutaj wczoraj?
Tak, był pan.
I co, pewnie całą wypłatę przypiłem?
Dokładnie.
Całe szczęście, już myślałem, że zgubiłem. Siema, szwagier, a co ty to kurwa robisz?
Za tobą przybiegłem, ale ty szybki jesteś. Ledwo na zakrętach się wyrobiałem. Aż tak suszy?
A no suszy, kurwa wypłatę wczoraj przypiłem, a mamy dopiero początek miesiąca.
Ty, spoko, postawię ci. Co pijesz? Wino, wódkę?
No i piwo.
<laughs> O, poproszę to samo.
<laughs>
Jest pan pewien? Ten klient pił drinka raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Chyba robicie to w tempie walca.
Nie, proszę pana. Jeśli chodzi o składniki, mogę panu opowiedzieć. Zainteresowany? A więc do tego drinku używamy góra trzy składniki. Wlewamy do garnuszka kieliszek wódki, dwa, góra trzy. I podgrzewamy. Potem wlewamy kieliszek wina, może dwa, no góra trzy. I dalej podgrzewamy. Następnie wlewamy kufel piwa, może dwa, góra trzy. Podajemy to na ciepło dla klienta wraz ze słomką.
I co?
I nic, klient wypija, robi krok, może dwa, góra trzy.
Nie, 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 ja na to się nie piszę. Nie lubię ciepłego alkoholu. Antek, to co wypijesz?
To co ty?
To dwa piwa poproszę.
To i dla mnie też dwa.
Proszę, piwko.
Cztery pięćdziesiątki poproszę.
Patrz, Antek, zaraz wkładka będzie.
Proszę.
Po prostu nie do wytłumaczenia.
Sąsiad. E, sąsiad, a tobie co się stało?
Po prostu nie do wytłumaczenia. Trzy pięćdziesiątki poproszę.
Sąsiad, to może powiedz, może zrozumiemy.
Nie do wytłumaczenia.
A teraz?
Żonka moja zaniemogła. Musiałem iść krowę wydoić. Ja zachodzę z wiadrem, siadam z jednej strony, a ona ucieka. Ja z drugiej strony, ona dupą w drugą stronę. A ja myślę sobie, no nie, kochana, tak to tańczyć mi nie będziesz. No to ja ją za pysku wiązałem sznurkiem do poidła, a nogi do słupków.
Hmm?
Myślę, stoi stabilnie, siadam, będę doić. Ja zaczynam, a ona jak nie piźnie mi z ogona w łeb.
<laughs>
To ja przywiązałem sznurek za ogon i uwiązałem do belki.
A w tym czasie ona mi na gumowce nasrała.
O jebana.
Się wkurwiłem, wyjąłem pasek ze spodni, a że spodnie były luźne, to spadły. A w tym momencie żonka wchodzi.
O kurwa.
Po prostu nie do wytłumaczenia. Barman dwie pięćdziesiątki, proszę.
No nieźle, sąsiad.
Cześć, przystojniaku. Nudzisz się?
Aż tak to się nie nudzę.
Barman, pięćdziesiątkę proszę.
Tak? Się robi.
Nie rozumiem tego fenomenu. Im mniej piję, tym bardziej jestem pijany.
O, Antek, patrz. Pewnie ty tak samo wczoraj do domu wracałeś.
Nie pamiętam, ale dotarłem, skoro się obudziłem we własnym łóżku.
Pewnie ktoś ci pomógł.
U mnie kompas nastawiony, chałupa łóżko.
Mhm, tak, jak zdążysz nastawić. Chodź, pomożemy dla faceta.
E, facet, dokąd zmierzasz?
A gdzie mieszkasz?
Dawaj.
E, weź przebieraj trochę nogami.
Nie dam rady.
Pewnie raz, dwa, trzy się napił.
Gościu, który twój blok?
Bo
Mieszkanie. Które mieszkanie?
żonka mnie zabije.
Skądś to znam. Dobry.
Przyprowadziliśmy pani męża.
Co? Mój mąż się kąpie. Zaraz go zawołam, to wam da. Boguś!
Pijaki jedne! Won mi stąd!
Wąs!
Gościu, pamiętasz numer mieszkania?
Dwa, trzy,
To w końcu w którym mieszkasz? Halo, halo!
dwa, dwa.
Ale który?
Tam.
Ja mu wcale się nie dziwię, jak te kurwa bloki poperelowskie wszystkie na jedno kopyto budowane. Dobry.
Pani mąż?
Co? Znów spoili mojego męża? Pijaki jedne.
No i weź tu pomóż człowiekowi bezinteresownie. Od razu cię od pijaków wyzywają.
Wcale się nie dziwię. W naszym społeczeństwie jest taka znieczulica, nikt nikomu nie pomaga. Jak kurwa w polityce.
I co? Znowu się nachlałeś?
Ale ja nie piję.
Tak? To gdzie twój wózek?